Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, a w tym nagraniu opowiem Wam o tym, co koniecznie trzeba wiedzieć o maturze z WOS-u w 2026 roku. Od tego roku szkolnego 2025-2026 spotykamy się co tydzień w poniedziałek 18:15. To jest pierwsze nagranie z tego cyklu. Ja kolejnych już się nie mogę doczekać, mam nadzieję, że Wy również. A co dzisiaj? Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku rozpracowujemy naszego wroga jak najbardziej szczegółowo. Opowiem Wam o strukturze egzaminu w 2026 roku, bo tutaj mamy zmiany bardzo solidne, podobnie jak zmiany w podstawie programowej. Jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy zostało wykreślonych i opowiem Wam również o takim największym błędzie, który tegoroczni maturzyści popełnili, nawet ci najlepiej przygotowani, i powiem również, co zrobić, żeby w roku 2026 tego błędu nie popełnić, jak ćwiczyć, pod jakim kątem, to również Wam opowiem w tym nagraniu. Ja się nazywam Marcin Stupak, od 10 lat zajmuję się prawem, jak sama nazwa tego profilu wskazuje, natomiast od 5 lat pomagam maturzystom w uzyskaniu jak najlepszych wyników na egzaminie maturalnym. Jak chociażby tutaj zobaczcie, co napisała do mnie Magda. Tematy, akurat tu chodziło o kurs powtórkowy, praktycznie każde zagadnienie przewinęło się w arkuszu, tak? Każde zagadnienie z tych, co omawialiśmy, więc no, możecie być pewni, że oglądając to nagranie też nie będziecie tracić czasu na jakieś niepotrzebne rzeczy, tylko uwaga, ja nie uczę WOS-u, to zostawiam nauczycielom w szkole, ja uczę tego, jak dobrze zdać maturę z WOS-u i o tym, że rzeczywiście tę maturę z WOS-u można dobrze zdać, niech chociażby świadczy wiadomość od Ewy. No tutaj Ewa pisze, że śmiało mogę powiedzieć, że cały wynik zawdzięczam właśnie panu. To jest akurat nieprawda, bo to zawdzięcza Ewa swojej ciężkiej pracy i swojej ogromnej inteligencji. Natomiast tutaj, zobaczcie, czułam, że wszystko, co miałam przed sobą na arkuszu, już kiedyś gdzieś widziałam, co niesamowicie mi pomogło, tak? Bo rzeczywiście to, czym się będziemy zajmować, potem to będziecie widzieć w arkuszu maturalnym. Jeśli chodzi o zakres merytoryczny, tutaj taka wykreślanka z kartą Polaka, o co chodzi z tą wykreślanką, o tym jeszcze Wam opowiem. Zaczynamy od struktury egzaminu. To, co Wam powiem, możecie znaleźć w informatorze maturalnym najnowszym, oczywiście link do pobrania tego informatora pod nagraniem. Natomiast powiem Wam też to, czego w tym informatorze nie znajdziecie, a co wynika z mojego doświadczenia. Dobra, więc siądźcie i posłuchajcie. 180 minut, czyli 3 godziny mamy na ten egzamin, to jest niezmienne, ale uwaga! Mamy mniej punktów, już tylko 50 punktów, nie 60. Dlaczego jest to istotne z Waszego punktu widzenia, ta mniejsza liczba punktów? Dlatego, że każdy punkt jest teraz cenniejszy, tak? Bo jak ich można zdobyć mniej, no to każdy liczy się teraz za 2%. Strata jednego punktu to strata 2%, więc naprawdę trzeba się dobrze, dobrze przyłożyć. Uwaga! I tak, jeśli chodzi o strukturę, mamy wiązki zadań. O tym też proszę pamiętajcie. Czyli takie zadania mogą składać się od 2 do 4 zadań występujących we wspólnym kontekście. Zobaczcie proszę, tak wyglądają właśnie te wiązki zadań, czyli mamy jakiś tekst źródłowy i potem mamy polecenie. Polecenie typu 2.1 uzasadnij, 2.2 rozstrzygnij i uzasadnij, albo Jak tutaj 5.2, sformułuj argument, kontrargument do tezy lub podaj nazwę formy prawnej, wyjaśnij, tak? Tego typu polecenia możemy spotkać na maturze. My to ćwiczymy sobie na naszych wspólnych cotygodniowych spotkaniach. Jeśli chodzi o wypowiedź argumentacyjną, tutaj mnóstwo, mnóstwo zmian. Zobaczcie proszę, zakres będzie dotyczyć pełnej podstawy programowej tej wypowiedzi argumentacyjnej. 5 lub 7 punktów będzie można za nią otrzymać. To będzie na 99% 7 punktów. Dlaczego? Dlatego, że jest tylko jedna wypowiedź argumentacyjna. Uwaga, nie ma pisma procesowego. Tak? Pismo procesowe nam odpada. Zostaje nam jedna wypowiedź argumentacyjna. I na czym ona może polegać? To może być rozważenie postawionej tezy, to może być porównanie problemu czy jakiejś kwestii lub, uwaga, napisanie wystąpienia publicznego lub krótkiego artykułu. O tym, jak dobrze napisać tę wypowiedź argumentacyjną, jeszcze będę mówić w kolejnym nagraniu. Poniedziałek 18:15, zachęcam do śledzenia. Natomiast o co chodzi tak ogólnie, tylko zobaczcie, jeśli będzie 5 punktów do otrzymania maksymalnie, to będzie trzeba w pełni zrealizować dwa aspekty, ale na 99%, tak jak Wam mówię, będzie za nią 7 punktów, czyli będzie trzeba 3 aspekty tego tematu w pełni zrealizować. Ta realizacja będzie określona krok po kroku w poleceniu, tak jak na przykład z matury tegorocznej. Zobaczcie, pierwszy aspekt to jest scharakteryzuj. Drugi aspekt sformułuj argumenty. Trzeci aspekt sformułuj kontrargumenty. Tak więc to naprawdę to zadanie wypowiedzi argumentacyjnej wcale nie jest takie straszne. I teraz tak, jeśli chodzi o zmiany merytoryczne, przed czym przestrzegam? Zobaczcie, ja w ubiegłym roku zrobiłem takie porównanie w trybie zmian, bo też były zmiany w porównaniu do 2024, ale uwaga, pomimo tego, że na przykład taka karta Polaka została wykreślona z tych wymagań, ja jej nie wykreślałem, nawet z turbopowtórki naszej jej nie wykreśliłem. Dlaczego? Bo ona od zawsze się pojawiała i w tym roku też się pojawiła na maturze, pomimo że została wykreślona, tak? Bo była podciągnięta akurat pod inne, bardziej ogólne wymagania egzaminacyjne, dlatego że osoby, które przygotowują zadania, to są nie te same osoby, które piszą podstawy programowe. Ok? To są dokładnie dwie różne grupy ekspertów i o tym proszę pamiętać. I nawet jeżeli coś jest wykreślone z podstawy programowej, a wiem, że część różnych tam firm, które też prowadzą kursy maturalne, przygotowała takie opracowania i tam mówiła, tego już się nie trzeba uczyć. Potem nauczyciele to pobierali, wysyłali do swoich uczniów, wprowadziło to mnóstwo zamieszania. Nie, to tak nie jest. Jak coś jest wykreślone, to nie znaczy, że tego nie trzeba się uczyć. To znaczy, że temu po prostu trzeba poświęcić mniej uwagi. Ok? Ale nie jest tak, że zupełnie coś wykreślamy.
W tym roku, zobaczcie, mamy dokładnie 15 nowych, starych, część jest nowych, część jest starych aspektów. Uwaga, za tydzień, w nagraniu za tydzień dokładnie przeanalizujemy sobie tę nową podstawę programową. Dzisiaj na to nie będę poświęcać czasu, bo to trzeba na to oddzielne nagranie szczegółowe. Natomiast już teraz przestrzegam Was przed tym, że to nie jest tak, że dzielimy sobie na 15 części te nasze przygotowania i potem to sobie robimy, bo no niestety ta podstawa programowa nowa została przygotowana na kolanie. Niestety, mówię to ze smutkiem, bo zobaczcie, na przykład taki aspekt jak dobro wspólne, no to jest coś, o czym można powiedzieć w trzech zdaniach dosłownie, tak? Ten temat można rozwinąć, a taki temat jak prawo to jest temat na 5 lat studiów magisterskich, tak? Oczywiście no, ten zakres maturalny jest dużo mniejszy, ale pomimo wszystko różne są objętości, dlatego ja sobie podzieliłem to na 100 zagadnień. Lista 100 zagadnień, tak żeby to wszystko było potem łatwe w powtórce, więc zachęcam Was również do pobrania takiej listy. Ona jest, postanowiłem, że będzie ogólnodostępna dla wszystkich. Kto chce ją sobie pobrać, może ją sobie pobrać i potem sobie dzięki temu bardzo łatwo ułożyć plan przygotowań do matury samodzielnie. Podzieliłem właśnie te zagadnienia takie, żeby one były o podobnym ciężarze objętościowym, tematycznym, żeby to się nam wszystko ładnie dzieliło właśnie na 100 zagadnień, 6 rozdziałów i zachęcam, żeby sobie tę listę pobrać i zaznaczyć na tej liście żółtym kolorem to, co jest dla Was nowe, o czym jeszcze zupełnie nic nie wiecie. Na pewno będzie trochę takich informacji, ale na zielono zaznaczyć sobie to, co już umiecie. Tak? I zobaczycie na pewno to, co już umiecie, czyli jakieś socjalizacje, może jakieś ustroje państw, może jakieś partie polityczne, to już znacie i zobaczycie, że na pewno to, co już znacie, już tego pewnie jest sporo, więc zachęcam, żeby sobie taką listę pobrać. Link do pobrania jest pod tym nagraniem, można sobie to nagranie zastosować, pobrać i dalej słuchać, do czego zachęcam. Oczywiście też na podstawie tych 100 lekcji to jest bazą do naszego kursu. Zapisy będą otwarte już niedługo, więc zachęcam. Co roku przygotowuję dokładnie 100 maturzystów w tym pełnym kursie, nie powtórkowym, tylko w tym pełnym kursie całorocznym i jestem pewien, że to jest setka maturzystów, którzy są najlepiej przygotowani do zdawania matury w Polsce. Jestem tego pewien, o tym też świadczą Wasze opinie, które potem czy wysyłacie do mnie, czy gdzieś tam publikujecie w świecie, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. Natomiast jeśli chodzi o zmiany merytoryczne, to tutaj, tak jak powiedziałem, jeszcze te zmiany merytoryczne sobie omówimy dokładnie za tydzień, ale teraz już taka zajawka. Jak myślicie, które z tych czterech odpadają, A co do których trzeba się dosyć mocno przyłożyć w tym roku. Konflikty odpadają czy nie? Odpadają, tak? Zdecydowana większość konfliktów nam odpada, te wszystkie Tupac Amaru, Boko Haram, nie. Pod określonym kątem trzeba się tych konfliktów uczyć, nowym kątem, o tym też powiem za tydzień. Ustroje państw zostają czy nie? Zostają, tak? Ustroje państw zostają, bardzo szczegółowo trzeba im się oddać. Organizacje też wykreślone, tak? Duża część organizacji wykreślona, czyli te wszystkie szanghajskie organizacje współpracy, ten cały OPEC i wiele innych mniej znanych organizacji jest wykreślonych, więc też już pod zupełnie nowym kątem będziemy się ich uczyć, nie tak obszernym. Samorząd zostaje czy mocno okrojony? Zostaje. No to niestety te informacje bardzo szczegółowo będziemy musieli poznać, ale to tak będziemy sobie jeszcze o tym mówić. Największy błąd maturzystów, tak? Największy błąd maturzystów, słuchajcie, uwaga, uwaga, na co chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, a na co wiele osób, wiele uczniów, wielu nauczycieli też na co nie zwraca uwagi, to jest na czas. Na to, że waszym największym przeciwnikiem jest tak naprawdę czas. Zobaczcie, tutaj jak się pytałem o odczucia maturzystów w tym roku, zadania były przystępne, ale zabrakło mi czasu i przez to wypracowanie mam do połowy i chyba z 3 zadania niezrobione, tak? To jedna z wielu wypowiedzi, tak? Zobaczcie inną wypowiedź tutaj od Karola. Pozew trochę się pomieszał niestety przez brak czasu i miejsca, bo nawet brudnopis wykorzystałem, tak? Więc jaka tutaj moja rada? Ćwiczyć rozwiązywanie zadań pod presją czasu, ok? My to robimy na ćwiczeniach. Możecie też to robić samodzielnie, oczywiście. Wybrać sobie takie wiązki zadań. Ja to na przykład robię w takiej formie, że wybieram 10 zadań. Na każde zadanie są 3 minuty, pół godziny, taka wiązka do zrobienia przez pół godziny, wiązka 10 zadań. Myślę, że to pomoże. I też zachęcam Was do pisania na czas, ale na czas wypracowań. Tak? Takie wypracowanie możecie potem poprosić nauczyciela, żeby Wam sprawdził. Myślę, że zrobi to bez problemu. Wręcz się ucieszy, że jesteście tutaj, macie taką proaktywną postawę. My piszemy wypracowania co miesiąc na naszym kursie i ja co miesiąc Wam te wypracowania sprawdzam. Dlatego też ten limit uczestników jest ograniczony, no bo więcej niż 100 bym nie był w stanie sprawdzić, a robię to samodzielnie i też wysyłam Wam informację zwrotną po każdym z tych wypracowań. Dobra, co robić, aby mieć dobry wynik na maturze? To oczywiście wiedza, ale właśnie ta wiedza sama nie wystarcza, bo jeszcze musimy do tego dołożyć umiejętności, czyli umiejętności przede wszystkim rozwiązywania zadań pod presją czasu i umiejętności pisania wypracowania. Jak dołożymy te dwie rzeczy, złączymy ze sobą, to mamy świetny wynik AU, tak jak skrót tego kanału AU, symbol złota, adwokat uczy. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pobierzcie sobie tę listę 100 zagadnień i my widzimy się za tydzień w poniedziałek o 18:15. Bardzo Wam dziękuję.